Nie tylko dla firmy SOFAR Intersolar jest obowiązkowym przystankiem na mapie Europy. Jesteśmy właśnie na stoisku naszego oficjalnego partnera z polskiej firmy Solfinity, wcześniej Soltech. Jest ze mną Karol, który odpowiada za sprzedaż w eksporcie. Karol, przyjechaliście z różnymi produktami, w tym oczywiście z produktami Sofara. Czy możesz nam powiedzieć coś więcej na ten temat?
E, tak, tak, zdecydowanie. SOFAR jest dla nas bardzo ważnym partnerem, szczególnie na rynkach eksportowych. Dostajemy bardzo duże wsparcie serwisowe, ale też z, przy tym, jak SOFAR się rozwija, staje się coraz bardziej rozpoznawalną marką, więc też łatwiej jest e, nam dotrzeć z nim do klientów. E, dodatkowo e, ma bardzo dobre rozwiązania hybrydowe, które jesteśmy w stanie e, zaprezentować rynkowi niemieckiemu, ale też e, na innych rynkach, na które, na które zmierzamy.
Jeżeli chodzi o produkty, to co ze sobą przywieźliście?
E, Przywieźliśmy Powerola e, jedno, jednofazowego, e, jednofazowy hybrydowy falownik, taki all-in-one. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Klienci też bardzo, bardzo pozytywnie się o nim wypowiadali. E, Bardzo, bardzo się podoba wygląd i też e, jakość, jakość wykonania. Dodatkowo przyjechaliśmy z trzyfazowym e, falownikiem hybrydowym i dodatkowo oczywiście wspominamy o rozwiązaniach farmowych, które też e, są w Państwa ofercie.
No właśnie, a jeżeli chodzi o ten feedback od klientów, co pojawia się najczęściej?
E, Dobry serwis, który jest e, w zasadzie w większości rynków europejskich, na których, na których SOFAR występuje, serwis w Czechach, w Niemczech, w, w lokalnych językach. To jest, to jest bardzo duży plus. E, Dodatkowo rozpoznawalność, coraz więcej klientów końcowych przychodzi do instalatorów, prosząc o Sofara, co też, co też bardzo pomaga sprzedaż, ale też właśnie jakość współpracy, e, którą my mamy z Sofarem, ułatwia nam zapewnić potem dobrą współpracę naszym klientom, którzy potem są w stanie to zapewnić klientom końcowym. Więc cały ten łańcuch e, płynnie, płynnie przebiega komunikacja i przez to też możemy szybko znajdować rozwiązania do trudnych sytuacji.
Karol, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Bardzo miło nam, że zaprosi-, zaprosiliście też nas na, na Wasze stoisko. Także mamy również nadzieję, że ta współpraca dalej będzie układała się w tak pozytywny sposób. Dzięki.
Dzięki.